Hej, witam was wszystkich serdecznie, z tej strony NemTieLea. W dzisiejszym odcinku chciałbym troszeczkę porozmawiać o Back 4 Blood. Jakiś czas temu wyszła publicznie pierwsza grywalna beta i udało mi się w niej wziąć udział. Z tych paru przegranych godzinek mam trochę ciekawych rzeczy do omówienia pod względem samej gry oraz opinii innych ludzi o tej grze. Wydaje mi się to w szczególności interesujące, ponieważ opinie są dosyć mieszane. Tak więc, co to jest Back 4 Blood? Jest to strzelanka typu zombie stworzona przez Turtle Rock Studio. Tak, zgadza się. Przez tych samych ludzi, którzy stworzyli oryginalną grę Left 4 Dead. Więc sam wstęp musi być dla wielu z was interesujący. Gra polega na tych samych podstawach co Left, czyli z przejścia punktu A na punkt B. Przechodzenie z safe house'u na safe house. Z czego w trakcie napotykamy się na różne przeszkody, jak powiedzmy miejsca, które przywołują większe hordy. Na przykład wybuch jakiegoś kanistra czy wyjący alarm. Więc jak widać, koncept jest bardzo podobny. Czyżby ta gra była naszym długo oczekiwanym sukcesorem do serii Left 4 Dead? Albo lepsze pytanie, czy ta gra może być uznana za Left 4 Dead 3? Powiem wam w sumie, że tak i nie. Gra jest naprawdę super. Grało mi się w nią wspaniale. Lecz w trakcie gry muszę wam powiedzieć, że w pewnych momentach miałem ogromne odczucie, jakbym grał w zwykłego Lefta. Pod względem atmosfery, designu map oraz mechanik. Lecz zarazem mamy te pewne uczucie zupełnie innej gry. To tak jakby twórcy rzeczywiście chcieli zrobić Lefta, ale postanowili w to wmieszać dwie zupełnie różne gry. Czy jest to czymś pozytywnym? A może negatywnym? Szczerze ciężko powiedzieć, ale łatwiej będzie nam zobaczyć pełny obraz po omówieniu plusów i minusów. Niektóre mogą być trochę subiektywne, na przykład ten bug, który spowodował, że wystrzeliło mnie w kosmos.
Cutting cross country will save you time on foot. Here's hoping you can drive back with
Ej, już teraz cały czas się
Nie, to podoba.
Don and the rest of his team.
pojawia ten crafter. O!
What the fuck? What the fuck?
W pełni uznaję to za coś totalnie pozytywnego, ponieważ potężnie się przy tym uśmiałem. I jeszcze tylko wspomnę, że byłem strasznie zdziwiony tym, kiedy zobaczyłem publishera tej gry, ponieważ jest nim Warner Bros. Absolutnie się nie spodziewałem takiej współpracy. Ale szczerze, nie wiem, czy wróży to coś dobrego, ponieważ Warner Bros. Mieli pewne problemy z grami w przeszłości. Ale no cóż, pożyjemy, zobaczymy, prawda? Zacznijmy od pozytywnych rzeczy. Bardzo podobają mi się mechaniki, które wprowadza gra. Szczególnie jakość broni oraz sam fakt, że możemy w grze znajdować i kupować do nich różne dodatki. Sądzę, że dodaje to do gry trochę tej losowości i nadaje do niej trochę sensu do powtórzenia rozgrywki. Wybór broni jest także dosyć spory, co jest mile widziane. Oraz jedna z fajniejszych funkcji, czyli losowych kart nadawanych przy rozpoczęciu gry. Na przykład w jednej grze mapy mogą być wypełnione krukami, które zwołują hordy zombie, gdy się je spłoszy. A w drugiej będziemy musieli walczyć z całkowicie nowymi rodzajami zombie.
Jest to fajna mechanika i sądzę, że gdyby została bardziej rozszerzona, to bardziej zachęcałoby nas to do ponownego przejścia kampanii. Design zombie również mi się podoba, gra ma swój art styl, który bardzo łatwo rozpoznać i sądzę, że jest to bardzo ważne. Mapy są nawet ładne i dobrze zrobione moim zdaniem, bronie przyjemne w walce, a zakończenie jest dosyć trudne, czyli takie jak lubię. Ale jednak nie jest to w pełni pozytyw i wypowiem się o tym w dalszej części filmu. W grze występują także specjalne zainfekowane zombie, a nawet bossy, co jest świetne. Serio. Kolejną funkcją, którą kocham, to przeskakiwanie przez przeszkody oraz wspinanie się po nich. Dodaje to dynamiczności i oprócz tego można przeładowywać broń podczas tych animacji oraz właśnie przeskakiwania, co sprawia, że broń przeładowuje się przyjemnie i łatwiej jest uciec od zombie. Przy okazji przygotowując nas w trakcie do walki. Pomimo faktu, że gra ma dużo pozytywów, to nie możemy pominąć faktu, że ma dużo problemów. Są to za to problemy, które moim zdaniem mogą być w łatwy sposób naprawione i mam nadzieję, że zostaną chociaż przez twórców zauważone. Gra ma ogromne problemy z wyjaśnianiem gry. Przez cały czas jak grałem, to nie rozumiałem, jak działa połowa funkcji. Nie rozumiałem tego, jak działają karty, gra nic nie objaśniała i to nie jest jeszcze coś okropnego. Ale podajmy przykładowo, gra ma trzy poziomy trudności, które są nam dostępne do wyboru. Normalny, Survivor i Nightmare. W opisie tych trybów pisze jedynie coś w stylu: zombie zadają o 20% więcej obrażeń, albo że przyjaciele z drużyny otrzymują od siebie większe obrażenia i nic więcej. I co się okazuje? Że gdy skoczycie z normalnego trybu na poziom Survivor, to okazuje się, że ta gra jest zupełnie inna. Pojawiają się nowe zombie, jest ich znacznie więcej, są szybsze i umieracie na kilka uderzeń. Nie rozumiem, jak można było to wszystko tak źle opisać. Dosłownie trzeba się ze wszystkim domyślić. Gdy po raz pierwszy przeszedłem grę na normalnym, to zauważyłem, że działo się bardzo mało. Było niewiele specjalnych zainfekowanych oraz gra nie ukazała ich wszystkich, więc mam nadzieję, że uda im się to naprawić. Kolejny negatyw tyczy się modyfikacji do broni. Nie można ich dowolnie zdejmować ani przenosić na drugą broń. Możecie je zdjąć tylko wtedy, gdy zastępujecie je czymś innym. Moim zdaniem jest to głupie i sprawia, że gameplay jest bardziej irytujący. Postacie są okropne. Niestety, ale na żadnej mi ani trochę nie zależy. Gra nie daje nam żadnego powodu, aby się do nich przywiązać. Nie pomaga w tym fakt, że jest ich dosyć sporo. Nie podoba mi się również to, że postacie zachowują się jak bohaterzy z Marvela. Ani trochę ich nie obchodzi to, że walczą w apokalipsie zombie, że w każdej chwili mogą umrzeć i że wszędzie dookoła umierają ludzie. Oprócz tego robią bez przerwy głupie żarty i walą bezsensowne teksty, które jedynie sprawiają cringe. W wielu przypadkach nie da się nawet zauważyć, że nasza postać coś mówi. Ponownie, kompletna odwrotność do Lefta. Klimatu niestety zbyt dużego też nie ma. W Left 4 Deadzie czuliśmy tę samotność, patrzyliśmy na mapy i czuliśmy się jak ostatni ludzie, bo to bardzo mroczne i depresyjne, lecz w Blood wszystko wydaje się być takie jasne, radosne, otaczają nas żywi ludzie, co chwilę ktoś do nas mówi, tak jakby jedynym celem tej gry był arcade shooter.
Szczerze, bronie białe są bezużyteczne. Podczas gry nie miałem ani jednego powodu, aby używać broń białą. Jest to strasznie ryzykowne i nie zadaje zbyt dużych obrażeń. Co gorsze, z jakiegoś powodu nie można odpychać zombie tak jak w Lefcie. Rozumiem, że twórcy chcieli zrobić tę grę troszeczkę inaczej, ale sądzę, że w tym przypadku byłaby to jedna z najlepszych funkcji. Zombie mogą cię bardzo łatwo otoczyć i gdy się to stanie, to nie masz zbyt dużego wyboru, musisz strzelać. Musisz wszystkie zaszczelić, a jeżeli musisz przeładować broń, no to RIP. Kolejną rzeczą jest to, że ataki z broni białych przywiązane są do staminy, co oznacza, że nie możecie jej bez przerwy używać, więc to jest problematyczne. Coś, co również zauważyłem, to że gra bywa nie fair. Czasami trzeba uciekać przed niekończącą się hordą zombie i kiedy ktoś z naszej drużyny padnie, to nie da się go już uratować. Musicie biec sami albo zginiecie. W Lefcie w takich sytuacjach dało się jeszcze uratować naszego kolegę, nawet na ekspercie za pomocą wielu narzędzi, które udostępnia nam gra. Oprócz tego końcówka jest strasznie trudna. Poprzednio wspomniałem to jako coś pozytywnego, ale bez współpracy z drużyną, która dobrze się zna na grze, bardzo ciężko będzie przejść. Niestety, ale widzę, jak będzie to mogło doprowadzić do pewnych sporych problemów z toksycznością. Doświadczeni gracze nie będą chcieli grać z nowymi. Jest to też taki mały problem, który dotyczy się również Left 4 Deada, ale nie był on aż taki duży, bardziej się on tyczył do trybów gry takich jak Versus. Oraz moim zdaniem największy problem, który ta gra ma, to dokładnie coś, co Left 4 Dead robi lepiej. Pamiętacie w Lefcie, gdy powiedzmy niedaleko nas biegał jakiś specjalny zainfekowany jak Boomer, Smoker czy Hunter? Każdy specjalny miał swoje własne ikoniczne nuty, które grały w tle oraz każdy z nich wydawał oryginalne oraz wyróżniające się dźwięki. Zawsze mogliśmy od razu poznać, jaki specjalny zainfekowany próbował się do nas zakraść. Niestety w Back 4 Blood tak nie jest. Znaczy, na pewno wydają dźwięki inne niż zombie. Tylko że musicie się w to wsłuchać i absolutnie nie da się ich rozpoznać, szczególnie kiedy jesteśmy zajęci walką z zombie. Wtapiają się również bardzo w tło, przez co bywa ciężko je rozpoznać. Mamy wybuchającego pana, wysokiego pana, który na nas szarżuje, oraz zwinny pająk zombie, który może na nas pluć pajęczyną albo czymś innym, sprawiając, że nie możemy ruszyć się z miejsca. Wydaje mi się, że ten pająk zombie jest tutaj najbardziej kreatywny. Jednak oprócz tego mam również inny problem ze specjalnymi zainfekowanymi. Występuje ich w grze strasznie dużo. Może ich nawet zaatakować z 10 naraz. Jednak nigdy nie czujesz przed nimi strachu. W Lefcie, gdy idziemy przez pusty korytarz i nagle słyszymy tę przerażającą muzykę, która gra podczas gdy goni nas tank, już sprawia, że zaczynamy się trzepotać jak ogórek kiszony. Jest to straszny wróg, szybki, który może nas bez problemu zniszczyć, gdy do nas się zbliży. W jego designie jest po prostu coś przerażającego. Ale nie czułem się tak ani razu w trakcie gry Back 4 Blood, nawet z bossami. W sumie gdy taki się pojawiał, to moją reakcją było zwyczajne: o, cool. Nie wiem, może przez brak muzyki, albo to, że bardzo łatwo temu bossowi uciec lub go zabić.
Pamiętajcie, że jest to recenzja samej bety, więc nie ma sensu omawiać w tym filmie całej gry oraz jej wszystkich funkcji. Wszystko omówimy w głębi, gdy wyjdzie cała pełna wersja gry, czyli niedługo. Zauważyć możecie, że omówiłem tylko główną kampanię i nie mówiłem o pobocznych trybach jak Versus. Niestety nie miałem okazji jeszcze w ten tryb zagrać, ale też nie słyszałem o tym zbyt dobrych opinii szczerze, więc nie śpieszyło mi się do tego. Ale pomimo tych wszystkich problemów, wciąż uważam, że gra może wyjść bardzo dobrze. W końcu po to jest beta, aby twórcy mogli wiedzieć, co zmienić, prawda? Gdy ta gra wyjdzie, to na pewno ją kupię, ponieważ ciekawi mnie jej przyszłość. Moim zdaniem ma nawet szansę przebić Left 4 Dead. To oczywiście tylko moja opinia, więc proszę nie bijcie za nią. Za każdym razem, gdy ją wypowiadam w internecie, to ludzie potężnie po mnie jadą. Co jest trochę smutne, ponieważ każdy ma prawo do swojej opinii, prawda? Uszanujcie moją, a ja uszanuję waszą. Dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnym filmie, moi drodzy. Życzę wam miłego oraz bezpiecznego dnia.